Na kanale Crypto Machine mamy drugi dzień, oczywiście drugą porcję dropów, tak, dzisiaj ogólnie mam tak naprawdę trzy bardzo fajne tematy. Natomiast na początek, oczywiście, jeżeli nie widziałeś poprzedniej części, czyli filmu dosłownie z wczoraj, zapraszam Cię, znajdziesz go na moim kanale, warto zacząć od niego, przerobić sobie tamte dropy, przeskoczyć na ten film, żeby być na bieżąco. Zrozumiesz też, o co mi w tym wszystkim chodzi, ponieważ w tym pierwszym filmie dokładnie tłumaczę, co będziemy robić, jaki maraton tutaj sobie tak naprawdę zrobimy, tak? Ok, dobra, więc lecimy. Temat, który tutaj znalazłem, jest naprawdę kozacki. To, na co należy zwrócić uwagę, to jest tylko zostało 2 dni do końca, ok? Wejść jest sporo, to trzeba przyznać, ale też zwróćcie uwagę, nie mam tu żadnych osób poleconych, a mam 200 punktów, więc jakby też trzeba to po prostu podzielić, tak? I teraz taski standardowe, zaraz tu przejdziemy do zasad, o co w tym wszystkim chodzi. Natomiast jeżeli chodzi o taski, są naprawdę standardowe, tak? Wchodzimy sobie na Telegram, dajemy retweety i dajemy follow na Twitter, tak? Podajemy adres BSC z MetaMask, ok? MetaMask, Binance Smart Chain, dołączamy do Discord, dołączamy sobie na przykład fota do CoinMarketCap, jeżeli jeszcze nie masz tam konta, załóż sobie i dodajesz normalnie do listy obserwujących. Subskrypcja na YouTube, tak, follow tutaj na Facebooku, no jedyna rzecz, którego nie zrobiłem, no i polecenia, ok? Jeżeli chodzi o taski, są naprawdę proste i teraz, o co w tym wszystkim chodzi? Zwróć uwagę na to, mamy ho, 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 Merry Christmas, tak, czyli tak naprawdę to wystartowało. Tutaj wiem o tym, że gdzieś to było napisane, tak, 10 grudnia, tak, to wystartowało, więc naprawdę sporo czasu minęło. Ja daję to teraz 2 dni do końca, czyli nie musimy czekać tak naprawdę tutaj 2 miesięcy. Tak, 2 miesięcy, ponieważ to się kończy dosłownie za 2 dni. Ok, i teraz tak, jeżeli chodzi o zwycięzców, będą ogłoszeni też 10 lutego, czyli dosłownie na drugi dzień po zakończeniu tej całej kampanii. I teraz 5000 legendarnych NFT Heroesów, jak tutaj widzisz, pani, jakiś demon, tak, smok i tak dalej. No mamy typową, typową gierkę opartą tutaj w tym momencie o NFT, tak, pay to earn tak zwane. I to będzie, co jest najlepsze, Heroesi, ci Heroesi, tak, NFT są o wartości 1 250 000 dolców, tak? Więc sporą kwotę rozdają i przede wszystkim to jest to 5000 aż NFT.
I teraz, jak będziesz sobie klikał i czasami przegapisz jakiś link, bo to jest istotne, to co ci, jeżeli do czegoś podchodzisz, to to, co Ci polecam, to zrób wszystko praktycznie, co jest tylko możliwe, ok? Co jesteś w stanie, a jeżeli nie, to powalcz o to, żeby to zrobić. Nie rób po łebkach. Jak będziesz robił sobie od tak sobie, to wyniki będą takie sobie. Jak zrobisz to na 120%, wcześniej czy później zadziała statystyka i osiągniesz tutaj, wygrasz, zdobędziesz, dostaniesz alokację, wygrasz jakiegoś dropa za darmo i tak dalej. Bardzo ważne jest jednak to podejście. Robienie powiedzmy takie po łebkach troszkę to jest tak samo, jakbyś wyprowadził psa na pół spaceru, czyli czytaj, idziesz na spacer z psem, załóżmy, wyprowadzasz go tylko na klatkę i z powrotem, tak? Potem sąsiadka albo jeśli są tam osoby sprzątające, muszą to sprzątać, ok? No nie da się wyprowadzić psa na pół spaceru, więc chodzi o to, żeby robić pewne rzeczy po całości, a najlepiej z zaangażowaniem i na 120% I w prosty sposób tutaj statystyka też zadziała na Twoją korzyść. Ok, więc tak, to jeżeli chodzi o czas, który nam został, taski, które tutaj trzeba zrobić i teraz już tutaj czytam. Ok, moment, kiedy oni wybiorą tutaj w tym momencie zwycięzców, tak, też drogą random, czyli no losowanie, czyli to nie jest tak, że ty musisz mieć milion poleconych, żeby tutaj ogólnie powiedzmy partycypować, żeby wygrać. Oni będą losować, ale w momencie, kiedy cię wylosują, sprawdzą, czy zrobiłeś faktycznie te taski, tak? Czy ich nie pousuwałeś na przykład. Albo kliknąłeś sobie i załóżmy, <laughs> czasami tak jest, że klikniesz, pojawia ci się tutaj ptaszek, jest zrobione, ha, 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 zrobiłem. Niestety, ale jeżeli tego faktycznie na przykład nie dałeś follow, a masz tutaj ptaszka, no to jak oni to sprawdzą, no to z automatu masz dyskwalifikację i nawet jeśli wylosowaliby cię, to cię skasują, a nawet o tym nie będziesz wiedział i przejdzie ci koło nosa tutaj w tym momencie NFT, tak? NFT, jakiś hero. Dla przykładu ja ostatnio właśnie niestety przegapiłem sobie jeden minting, brałem udział, wypełniałem tam jakieś ankiety, tak, ankiety dosłownie, głosowałem, wystarczyło głosować, tam trzeba było spełnić pewne warunki wcześniej. Natomiast o co chodzi? Był minting <laughs> takich miśków i co się okazało, wystarczyło tam zapłacić tylko za gaz, za opłatę transakcyjną na ETH i to było, wtedy bym zapłacił około 100 dolców. Sprawdziłem sobie, miśki dzisiaj najtańsze chodzą po 1 ETH, czyli 3000 dolców. No, czyli obok dosłownie śmignęło mi 3 koła. Tak, niestety przegapiłem to, ok, no miałem tam jakieś swoje powody, natomiast mimo wszystko chodzi o to, że czasami tak jest, dlatego warto pilnować, warto podejść rzetelnie do pewnych rzeczy, z automatu te wyniki również będą adekwatne do Twojego podejścia, ok?
To jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o ten temat, no moim zdaniem kozak sztos, więc warto go zrobić i zapisać sobie to oczywiście, tak? 2 dni, bardzo, bardzo mało. Jeżeli chodzi właśnie jeszcze o CoinMarketCap, no to w tym momencie jak coś link znajdziesz pod tym filmem, załóż sobie konto, możesz sobie dodać właśnie, wystarczy, że klikniesz tą gwiazdkę i dodajesz sobie w tym momencie do tak zwanej watchlist, tak? Czyli będziesz sobie obserwował. Oni też to będą oczywiście tutaj sprawdzać na podstawie maila, którego podałeś. Więc jest tutaj fota, tak, tutaj więcej informacji, jakbyś chciał poczytać, zgłębić temat i tak dalej, no to możesz to zrobić również tutaj poprzez CoinMarketCap i poprzez dokładnie tutaj ich wszystkie dane, które podali. Kolejnym tematem, oczywiście jeśli miało to dla Ciebie wartość, łapka w górę, daj suba, aby być na bieżąco. Więc tak, mamy kolejny temat, to jest CANDAO. Tutaj jest w ogóle ciekawa sytuacja. Pierwsza kwestia, robimy jedną rzecz, tylko wchodzimy link poniżej, tak, zakładamy sobie konto, potwierdzamy sobie maila i dostajemy ich tokena, ok? Dostajemy ich tokena, <clears throat> ja Ci tutaj pokażę, aha, tutaj Ci nie pokażę, bo tu jestem wylogowany, natomiast dostajesz 100 tokenów CANDAO. Jak widzisz, jeden token na chwilę obecną jest warty 0,12 centów, tak, załóżmy, że 12 centów. I w tym momencie tyle, tak? I dostajesz jeszcze, tworząc konto, podajesz nazwę użytkownika. Nie polecam podawać na przykład mysie, patysie, mrówki i jakieś doniczki. Z tego tytułu baloniki, z tego tytułu, że to będzie Twój <laughs> token wewnętrzny, tak? Czyli załóżmy, jeśli stworzysz sobie powiedzmy Janusz, no to będziesz miał tokeny Janusz, ok? Dostaniesz ich bodajże tam 10 tysięcy. Na chwilę obecną jakby one nie będą nic kompletnie warte. Natomiast no, kto wie, co będzie w przyszłości, to znaczy bardziej chodzi o to, co Ty z tym zrobisz, bo samo z siebie nic się nie stanie, tak? Natomiast chodzi o to, że dostajesz tak samo ich token, tak, CANDAO, 100 sztuk, ok? Jeden jest warty na chwilę obecną 12 centów. Sama rejestracja, nic poza tym. Cały tutaj, powiedzmy, ekosystem ma działać na też prostej zasadzie takich tematów. Zauważyłem, już powstało sporo. Któryś pewnie wypali, któryś gdzieś tam zadziała, coś zaskoczy. Nigdy do końca nie wiemy, co tak naprawdę, stąd też warto być w jednym miejscu, drugim, trzecim, czwartym, piątym, bo jak zaskoczy, bum, tak? W tym momencie cena z automatu leci do góry, co dzięki temu mamy większy zysk, ok? I strona będzie działać, jak widzisz tutaj, na podobnej zasadzie jak Facebook, jak Twitter, jak inne social media, z tym, że jak na przykład Libry, czyli teraz obecnie Odysee, czyli na zasadzie zamieszczamy tutaj posty, piszemy, dzielimy się z innymi ludźmi na przykład contentem, tak? I z automatu za to jesteśmy wynagradzani w ich wewnętrznej walucie. Tak to ma działać, z tego co tutaj wyczytałem, sprawdziłem. Czy to wypali, jak zadziała, jak zaskoczy, czy jak bardzo mocno zaskoczy, tego nie wiemy. Natomiast na pewno warto być, tym bardziej, że tutaj mamy total za free, to wystarczy zrobić tylko rejestrację, potwierdzić maila i zobaczyć, poczekać na rozwój sytuacji lub jeżeli oczywiście chcesz, możesz od razu zacząć zamieszczać sobie różnego rodzaju wartościowe rzeczy, dzielić się, zacząć się dzielić z innymi. Kto wie, co wtedy może się wydarzyć w przyszłości, jeżeli to zaskoczy, Możesz jeszcze więcej na tym zyskać. Link pod tym filmem. Kolejny temat tutaj w tym momencie. Znów mamy 2 dni do końca. Tutaj, aha, jeszcze jedna rzecz, o której totalnie wyleciało mi z głowy. Ten temat jest, dlaczego jest kozacki? Sprawdźcie sobie, ile osób obserwuje na Twitterze. Sprawdźcie sobie, ile osób jest na Discord. To są naprawdę duże i to są watachy, watachy ludzi. Stąd też będzie hype na to. Na to już jest hype. Dlatego jak ktoś się dostanie, tego Ci życzę, no to może być naprawdę, naprawdę przyjemnie. Dobra. Jeżeli chodzi o ten temat, tutaj dużego szumu nie ma z tego, co patrzyłem na Twitterze. Natomiast teraz nie ma. Kto wie, co się wydarzy tak naprawdę znowu za jakiś czas. I teraz, tu z kolei dla nas bardzo dużym plusem jest to, czyli bardzo mało osób na chwilę obecną wie o tym, może w ten sposób, ok? No bo też jakby to poszło wiralem mocno, to tu by było od groma, tak? Powiedzmy 100 tysięcy, 200, 1000, milion wejść. Na chwilę obecną jest 10 tysięcy, 2 dni do końca. To jest zajebiście na naszą korzyść, z tego względu, że z automatu zwiększamy tutaj nasze szanse na dostanie się w tym momencie. I teraz, co tutaj się dzieje? Mamy coś takiego jak, już patrzymy, pierwsza osoba wygrywa Gold Big Pun, ja wiem jak to przeczytać, kart NFT i 100 tysięcy DMR token, ok? Trzy osoby Silvera dostają i 25 tysięcy DMR, ok? I 75 osób kolejnych dostaje 1000 DMR plus whitelist spot. Kozak, kozak. I mint będzie tutaj 10 lutego. Ok, więc moim zdaniem też warto, tym bardziej właśnie, że mamy to. Naprawdę, to jest cholernie kluczowe. A co się z tym wydarzy, tak, czy projekt się ultra grubo rozwinie, czy też się nie rozwinie, zobaczymy. Natomiast znowu, po raz kolejny, jest to totalnie za free, więc moim zdaniem, zresztą ja już to zrobiłem, warto sobie dać szansę wykorzystać to, kto wie, czy będę to ja, czy to będziesz ty, czy to będziemy my tak naprawdę trafimy. Tego Ci z całego serducha życzę, żebyś trafił. Właściwie jedno, drugie i trzecie, tak? Natomiast jakby nie było, robiąc to, zwiększamy statystycznie szansę na to, że ta statystyka, rachunek prawdopodobieństwa w prosty sposób zadziała na naszą korzyść, czyli piłka będzie po naszej stronie. Ok, więc życzę Ci przede wszystkim wysokich naliczeń, wygranych tutaj. Jeżeli masz jakieś pytania, coś jest niezrozumiałe, zapraszam do kontaktu przez grupę na Facebooku, zapraszam do grupy na Telegramie, tak żebyś był na bieżąco. Nie zawsze też zamieszczam wszystko na filmach. Sporo rzeczy zamieszczam na czacie na Facebooku, na grupie, na Telegramie, ok? I zapraszam Cię również jeszcze na Twitter, link znajdziesz również pod tym filmem. Łapka w górę, sub, aby być na bieżąco. Do następnego, wysokich naliczeń. Siemanko.